I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks, tym razem przewidywania Da Vinci. A dlaczego? Bo paręnaście minut temu wyszedł Da Vinci tak na szybko, więc wam go zapodam. Dzień dobry krypto będzie około trzeciej w nocy, tylko dwadzieścia cztery minut. Dzisiaj już nagrane, więc pójdę dzisiaj w końcu wcześniej spać, więc tylko nagram to i lecę yy, w nocleg, <laughs> powiedzmy tak, ale ciekawa rzecz, bo właśnie zauważyłem, że Da Vinci wydał swój film dzisiaj i jestem ciekaw, co on tam w tym filmie powie, bo bardzo ważna rzecz. Więc cieszy mnie fakt, że wyprzedziłem tym razem Da Vinci, a zobaczycie dlaczego.
Everyone, I'm doing a video today because I want to talk about uh,
Dzień dobry, robię tutaj wideo na szybko, bo chciałbym porozmawiać
a few things. Um, one is uh, Alessio Rastani's video
o ostatnim wideo Alessio Rastani, albo Rastini, jak to powiedział, i paru innych rzeczach.
um, that everyone's talking about in the in the um, uh, what's it called, Telegram chat group, and uh,
I bardzo dużo osób rozmawiało na telegramach na temat tego właśnie filmu.
um, that link will be in, in the description below.
My już znamy ten film.
I uh, I thought, uh, you know what, I have to mention something because people are freaking out,
I chciałbym właśnie powiedzieć o czymś, bo ludzie w tym momencie po prostu są wystraszeni,
like the sky is falling. Uh, his video's gotten like forty thousand views, and uh, I, I have to say something about that.
że zapada się wszystko i że ten film ma czterdzieści tysięcy ludzi, które oglądnęło.
Another thing we're gonna be talking about today is uh, targets for
Inne rzeczy, o których będziemy rozmawiać dzisiaj, to są targety, czyli cele, które Bitcoin może uderzyć już niedługo.
Bitcoin, and changes to the channel, and new thing news on Pandora's wallet.
I nowości o Pandorze, to sobie odpuścimy, bo nie każdy jest zainteresowany, ale oczywiście możecie wejść na oryginał. Dobra.
So uh, also uh, the timestamps for all those things are gonna be in the links in the description below, so check that out. All right, so
Pamiętajcie, że dajemy lajki. Zawsze dajemy lajki i wchodzimy na oryginał. Kto umie po angielsku, wchodzi na oryginał.
if you're interested in watching, um, I hope you watch the whole thing and enjoy the show. So let's start off with uh, the video that's gone everybody going crazy here.
Porozmawiajmy o wideo, które wszyscy w tym momencie są szaleni na internecie.
As you can see, this video here is now received like sixty thousand views
Mamy tam sześćdziesiąt tysięcy ludzi, którzy oglądali Alessio Rastani ostatni.
because people are free, are panicking. They're thinking, oh my God, Bitcoin is going to freaking go below three thousand.
Ludzie w tym momencie panikują. Bardzo dużo osób mówi, Bitcoin idzie poniżej trzech tysięcy.
And I think this is this is uh, uh, very exciting for some people um,
To jest bardzo ekscytujące dla niektórych ludzi,
because you know um, they want they want to be able to buy in uh, on Bitcoin now that they've seen this huge potential gains.
bo chcą porozmawiać o potencjalnych ewentualnie wzrostach.
And so this is also uh, both a, both has a, a both a negative and a, and a positive to it.
Ma tutaj negatywny to wpływ i pozytywny też.
So that's why he's he's gotten a lot of traction on this video,
Dlatego ma tutaj bardzo dużo y, ludzi, którzy oglądnęło to wideo.
and that's great. That's great.
I to jest świetne, ok.
Um, but a lot of people are thinking that this is going to definitely happen.
I bardzo dużo ludzi w tym momencie myśli, że to się dosłownie zdarzy.
Um, that uh, Bitcoin is gonna go down, and you you'll will be able to pick up um,
Że Bitcoin pójdzie w dół
uh, Bitcoin on the cheap, below three
i że kupisz Bitcoina za poniżej trzech tysięcy dolarów.
thousand. Well, here's the thing. Here's a key
Ok, tu jest jedna rzecz,
thing that you're missing. If Bitcoin is not
którą możesz, powiedzmy, nie zrozumieć.
bottom, if there's an if here,
I pamiętaj, że w tym wideo jest trzy albo jeżeli Bitcoin jeszcze nie osiągnął najniższej ceny. Jeżeli.
he is saying that it it may happen. Not that it will, it may happen.
I pamiętajcie, że on mówi w tym filmie, że może to się wydarzyć. Nie, że się wydarzy, tylko że może się wydarzyć.
So let's take a look at the charts, right? I want to, I'm,
Także porozmawiajmy, teraz będzie fajnie. To jest ciekawe, że ten film przetłumaczyliśmy go wam, a teraz w tym momencie będziemy rozmawiać o odpowiedzi Da Vinci do tego filmu i o jego targetach. To jest świetne.
what he's saying that, you know what, Bitcoin could go straight down. I mean, I mean, you can see, you should
Co on mówi w tym wideo, że Bitcoin może iść od razu albo po prostu spaść bardzo nisko.
see it in, in his videos. He saw, I'm not gonna do the show his videos here, but he's got like a line here, it's going straight up,
I ma w swoim wideo linię, która idzie w górę,
and another line, right, uh, going straight down,
drugą linię, która idzie w dół.
all the way past there, uh, past to the, <laughs> past the bottom there, and you're going, oh my God, it's going straight down. It's gonna
I bardzo dużo ludzi mówi, o mój Boże, idzie w dół.
go straight down. No, no, no. First off, right, uh, uh, you know, markets don't uh, go straight in the straight lines, right?
Nie, nie, nie. Najpierw.
They
I markety nie idą w takich liniach w górę, w dół.
do give you some sort of indication on which direction they're gonna go. So
Dają ci ewentualnie coś, w, jaką, w jakim kierunku może ten market iść, coś od siebie.
really, you know what? I think his video is not about telling you that Bitcoin is going to the bottom.
Wydaje mi się, że jego wideo nie jest, albo jego audycja nie jest na temat, że Bitcoin idzie w dół.
It's just basically telling you to cool your jets, people.
Po prostu mówi o tym, żeby dokładnie Po prostu zamrozić te emocje, które macie w sobie w tym momencie, że już idziemy do stu tysięcy, pięciuset tysięcy. To jest po prostu, żeby trzeźwo jeszcze raz spojrzeć na cały obraz sytuacji.
Just cool your jets. Calm down. Just because Bitcoin has gone
Po prostu zamróźcie swoje silniki odrzutowe, uspokójcie się.
up and up, up and away doesn't mean it's gonna continue like that forever.
Mówi o tym, że Bitcoin, skoro idzie w górę, w górę, jeszcze w górę, nie będzie przez cały czas szedł w górę.
And that's a good thing. That is definitely a good thing. Please, people, cool your jets.
To jest dobra rzecz. Dlaczego to wideo wyszło? Bo przynajmniej ludzie spoczęli, spojrzeli z drugiej strony.
Calm down. Um,
Uspokoić się.
um, it's great that Bitcoin's going up, but yeah, you know what?
Om.
A correction is due. How much of a correction
<laughs> Okej, korekta będzie, ale jaka korekta?
is, you have to wait and see, basically. We have to wait and see.
Musimy poczekać i zobaczyć.
We can't, you can't just say, hey, you know what? I know for sure that Bitcoin is going down to below three thousand or going to one thousand.
Nie możemy po prostu stwierdzić, że Bitcoin idzie tak o, do poniżej trzech tysięcy stu.
Like some people have said, uh, well, let's not mention names here. <laughs> Tone Vays? <laughs>
<laughs> Nie będę tutaj mówił niektóre osoby, że będą spadać, czyli pewnie na siebie, siebie miał na myśli tak samo, dlatego nie będę tutaj podawał nazwisk, bo on też mówił przecież o korekcie, także on mówi, e, no nie będę mówił, kto jeszcze mówił o korektach i się oczywiście zaśmiał.
Tone Vays, actually. Sorry about that, Tone. <laughs> But anyways, um, yeah, so what we're gonna see, if we, we do see that scenario do play out, because it is a possibility.
Okej, teraz zastanówmy się, co by się stało, jeżeli to, co mówi Alessio Rastani, by się zdarzyło, bo oczywiście jest takie prawdopodobieństwo.
His, his scenario where we can see Bitcoin go up here and come back down to down there or something like that. I mean, he's got several scenarios, right?
I u siebie w scenariuszu mówi o właśnie o tym, że Bitcoin ma iść w górę, potem w dół i parę scenariuszy tam opracowywuje.
Do something like this. It's not gonna be ooh, ooh. No, no, no.
Nie będzie tak, jak tutaj widzimy, że tylko w górę i w dół,
That, that, that'd be, you know what, it, you would see that coming a mile away if it was just like, oh yeah, yeah, Bitcoin's just gonna go like this. It's just gonna go
bo byś widział to z dużego dystansu, jeżeli Bitcoin by szedł tak wysoko.
up and down like here, la, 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 all the way down. No, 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 no.
No.
Tak się nie wydarzy.
We're going to see something like this. High, high,
Zobaczymy coś takiego, jak teraz będzie rozrysowywał.
lower highs and lower lows, okay?
Będziemy widzieć coraz to wyższe doły, coraz to wyższe góry, coraz to niższe doły.
So we'll have plenty of opportunity, even though, yes, yes, I do agree.
I mimo to, że tak, zgadzam się,
Um, prices, uh, uh, the, when, when uh, markets go up, they stairs, they take the staircase up and the elevators down.
gdy z, z jednym stwierdzeniem, że tak naprawdę zdrowy market porusza się ym, takimi schodami w górę i dopiero wtedy jest winda w dół.
Um, any kind of elevator move will, the initial an elevator move will be like what we've seen here. Like, oh my God, we're all,
Bo każdy taki wzrost, powiedzmy, jak to jest w windzie, winda wystrzeliwuje, będzie,
all dying, right? It's coming straight down, and
będzie niwelowany. Czyli jak mieliśmy przy kolei ostatniej, ostatnim all-time high.
then it come back right back up. So you will get an opportunity to uh, close out your position, your long positions, should um, should things play out like like this, right? Where you have, uh, wait a second, um,
Powinieneś mieć opcję właśnie mm, takiego momentu wyjścia, gdzie jeżeli będziesz widział to coraz to niższe doły, że będziesz miał czas na wyjście jeszcze z pozycji.
oh my gosh, it's, it's gone down and then it's come back up, right? So you will be able to sell your positions at this point
Czyli na przykład będziesz mógł jeszcze sprzedawać swoją pozycję albo sprzedać swoją pozycję, jak widzisz, że wszystko się wali i idzie po prostu takim delikatnym trendem w dół.
here, because you will get enough information
Bo dostaniesz wystarczająco dużo informacji w markecie,
in the market, in, in the price action to make that decision.
w, w akcji ceny, żeby po prostu potwierdzić tą decyzję.
So do not worry about that. Now,
Także nie denerwujmy się tym, nie martwmy się.
with that being said, I want to point out one more one thing about this whole market
Chciałbym powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy na temat tego marketu.
is that people fail to understand about something about Bitcoin. Bitcoin is going higher for sure. There's no ifs, ands, or buts about that.
Ym, oczywiście jedna rzecz jest warta uwagi. Bitcoin idzie wyżej. To jest na pewno mm, no tutaj potwierdzone.
It is going higher for sure. So it depends on how you want to play this market. If you want
I wszystko zależy, jaką masz strategię w tym markecie.
to, to uh, let's just say, uh, get jump in and out, that's fine. Nothing wrong with that.
Jeżeli chcesz wskoczyć na market teraz, to jest ok. Nie ma w tym nic złego.
If you've learned how to trade and you know what you're doing, you can do that.
Jeżeli wiesz, co robisz i, i nauczyłeś się tego fachu, możesz to zrobić.
You can jump in and out and let Bitcoin, and then when Bitcoin, uh, well, as Bitcoin goes up and it comes back, comes to a correction, if you know where the correction is gonna be, be my guest and sell your Bitcoins and, and buy them back on during the, the corrective wave.
Też możesz to zrobić, że możesz kupić na korekcie. Jeżeli wiesz, kiedy ta korekta będzie, no to bądź moim gościem i zrób to też na korekcie.
Um, a lot of people have done that. A lot of people have done well on that.
Bardzo dużo ludzi zrobiło to w poprzednich, można tutaj powiedzieć, że w poprzednich y, wzrostach i bardzo dużo osób wyszło na tym na dobrze.
And I applaud them.
Albo na lepiej.
But if you're not a professional trader,
Ale jeżeli nie jesteś profesjonalistą w tym, co robisz,
I would suggest you just cost average in.
żeby po prostu uśredniać cenę.
This is still a nice low price.
Nadal mamy w miarę niską cenę.
It's not as low as down here, which I was saying before.
Nie jest tak niska, jak mówiłem o niej wcześniej, pomiędzy powiedzmy cztery tysiące osiemset a siedem osiemset, gdzieś tutaj miał chyba tą cenę.
Um, in many times in uh, Crypt, uh, M M Crypto's show,
Bardzo dużo, bardzo często pokazywaliśmy właśnie tą lokalizację zdrowej ceny kupna, zakupu bitcoina.
um, the M M Crypto show, we
Tu trzeba mu przyznać rację, bo mimo tego, że y, mówił, że będzie korekta wcześniej i się pomylił, to zawsze pokazywał to, co tutaj pokazuje. Kiedy mm, warto kupić bitcoina. Ta zielona e, lokalizacja, m, powiedzmy, dobrego wejścia w bitcoina.
were, this was the zone where, you know what, this is where you want to be a buyer. And
I to jest właśnie to, gdzie powinieneś wejść.
this was a zone. Anytime in here, you got Bitcoin at a deal. And look how fast it just went. Uh, yeah, nobody's getting a deal.
<laughs> I zobacz, jak szybko to przeszło, tą właśnie zonę, czyli e, strefę zakupu.
<laughs>
I nawet mieliśmy, zobaczcie, czerwona krecha była tam dojście z powrotem, ale pewnie też nikt nie zastanowił się, żeby dokupić ewentualnie.
Uh, right out of this market, uh, out of the zone. And, and it kept testing it many, many times,
I mieliśmy retest parę razy jeszcze,
trying to come back into the zone.
gdzie próbował Bitcoin wejść z powrotem do tej mm, strefy.
So don't be surprised if we do have a corrective wave that it only comes back to this point. 'Cause do you think Bitcoin is going to give you another opportunity to buy it at the cheap here?
Czy myślisz, że Bitcoin da ci jeszcze jedną szansę, żeby kupić właśnie w tej strefie?
Don't think so. Not with all the institutions
Nie wydaje mi się. Czyli Da Vinci mówi, że nie wydaje mu się, że jeszcze Bitcoin spadnie z powrotem do tej strefy mm, takich zielonych zakupów.
piling in and so
Przy tym poziomie instytucji, które wchodzą
many on-ramps to Bitcoin.
at this moment,
I bardzo dużo tym pobocznych, powiedzmy, adopcji, które się zachowywują teraz w Bitcoinie.
it is unlikely. And besides,
Jest prawdopodobnie to niemożliwe lub nie, nieprawdopodobne. O.
I'm, I'm gonna I'm not gonna tell you to, to, to buy here or, or to buy up here.
Nie będę ci mówił, czy kupić teraz, czy czekać na tą korektę do tego punktu w tym momencie.
It's up to you.
To wszystko zależy od siebie.
Uh, but here's what I'm gonna do. If somehow Bitcoin gets down to four thousand level,
Ale co ja zrobię, gdyby jakimś cudem Bitcoin doszedł do czterech tysięcy dolarów?
I'm gonna sell everything I've got. I'm gonna sell the house. I'm gonna sell the car. I'm gonna sell everything.
Sprzedam wszystko. Sprzedam wszystko, co mam. E, po prostu wszystko. I mm, kupię pewnie.
I'm going all into Bitcoin
Kupię Bitcoina, czyli sprzedam wszystkie swoje, powiedzmy, albo dom, y, samochód, cokolwiek, żeby tylko kupić Bitcoina w cenach czterech tysięcy dolarów.
with that cash if it gets back down to four thousand.
Za gotówę. Jeżeli dojdzie do czterech tysięcy.
'Cause, uh, you know what? Um, Bitcoin has, has so much going for it
Bo Bitcoin w tym momencie ma tyle dużo wokół siebie.
that the only reason why, uh, the only thing that I could, I mean, it could happen, it could happen,
Yy, oczywiście może się zdarzyć, że zejdzie,
but um, I don't think Bitcoin will collapse in, in
ale nie wydaje mi się, że Bitcoin spadnie aż tak nisko.
price or the fact that, uh, there will be any kind of issue. If there is an issue, uh, with the code, I
Jeżeli jest jakiś problem z kodem czy coś w tym stylu,
think, um, that will just be a very big panic and, and,
wtedy pojawi się panika ewentualnie i wtedy ta cena spadnie dużo.
and dump the price. But I really think the only thing that could dump the price is the, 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 um, the government saying no mas to, to, uh, Tether,
Jedyna rzecz, która może też spowodować to, że Bitcoin spadnie, to jest rząd, który mówi nie dla masy, czyli jakieś regulacje, które powiedzą, że nie, nie, nie regulujemy Bitcoina albo coś tutaj będzie odstraszało tych inwestorów.
and then you know they have to liquidate all their bitcoins
I że wtedy muszą zlikwidować wszystkie te bitcoiny, które mają.
uh, into the market to, to cover everybody's um, uh, uh, sell, sell orders of, uh, Tether to cash, and then that will collapse the whole market,
I czyli mówi tutaj też o Tetherze i Bitfinexie i, i, i całym markecie.
causing the price to come all the way probably down, down, no, down to four thousand really fast.
I że ta cena może zejść jeszcze niżej do czterech tysięcy dolarów bardzo szybko wtedy.
So that's another possibility. That's
To jest inne prawdopodobieństwo.
all could happen, and so you have to watch out for it. So
To może się zdarzyć, także musicie uważać na to.
that's my take there. Now, what I want to point out, other, other than that, on this channel about, uh, the this about my charts on Bitcoin, I had a previous chart where it was drawing uh, an A B equals C D. You see
Poprzednio, teraz przejdźmy może do ceny Bitcoina. Poprzednio zarysowałem tutaj, co się stanie z Bitcoinem. Oczywiście zarysowałem A B C D linię, czyli skopiowana A B, położona ciutkę wyżej C D.
here, those two green lines here. What I found very fascinating is that I drew it wrong, and then I replaced, I redid the drawing,
Co zauważyłem, to że po prostu narysowałem je źle.
and look where it ended up.
I zobacz, gdzie ona teraz się pojawia.
Exactly at the sixty-one point eight. Now,
Dokładnie przy zero sześć jeden osiem na Fibie, czyli trzynaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt dolarów.
people, that is not a coincidence.
To nie jest koincydent.
That is not a coincidence. Let me tell you, for right now, this, this, if, if this plays out like that,
Jeżeli to się spełni,
it, it, it played out exactly like this.
jeżeli dokładnie to się tak zagra,
This is, this is, this point is hitting exactly the, the, uh, the, the fifty, the, the sixty-one point eight. And so
ten punkt dokładnie dotyka sześć jeden osiem na Fibie.
I am like, whoa, the markets doesn't, the markets tend not to set these things up. Tends to, when it sets these things up, it tends to hit them. It
Jeżeli taka rzecz się dzieje, czyli widzimy, że jest dokładnie zarysowana ta linia, to daje nam market, to wtedy market prawdopodobnie pozwoli na spełnienie tych życzeń. Powiedzmy, że Bitcoin dojdzie do zero sześć jeden osiem na Fibie i będzie to cena trzynaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt dolarów.
tends to, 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 to make them a reality. And so I think we are definitely heading to this point. Now, at
Wydaje mi się, że prawdopodobnie, bardzo duże prawdopodobieństwo jest, tak myśli Da Vinci, że uderzymy w tą cenę.
this point, you can say, you can start to look for shorts
I przy tym punkcie wtedy mógłbyś zobaczyć ewentualne shorty, czyli pozycję short.
and a possibility of a major pullback that's described by, by uh, Alessio.
I wtedy możemy zobaczyć ten, tą korektę, o której mówi Alessio nawet.
Sorry, Alessio. Sorry, I'm terrible with names. Alessio, yes, and and I think you could start looking for that, but you have to look for another reason. So these, this, this gives you lots of reasons though.
I wtedy mamy bardzo dużo powodów, dlaczego te spadki mogą być.
You've got reason number one
Masz, mamy powód numer jeden.
to take a short up here is the sixty-one point eight.
sześćdziesiąt jeden osiem na Fibie. To jest powód.
Reason number two,
Powód numer dwa.
you've got an A B equals C D that sets up right up there.
A, B, C, D, czyli te dwie linie, czyli jeszcze raz Wam przypomnę, A, B skopiowana C, D dała dokładnie zero sześć jeden osiem na Fibie, jak to mówi yy, Da Vinci, to nieczęsto się dzieje.
That is huge. Those are two huge reasons. Now, all we need is some sort of like, uh, momentum falling off
I co potrzebujemy, to tylko moment Żeby spaść z tego.
As it tries to push its way up there, and oh my God, you have the short of the century.
Jeżeli zauważysz, że będzie bardzo trudno przebić ten punkt i nagle zacznie spadać, to będzie short y, tego wieku.
<laughs> But again, it could all go uh, really
Ale pamiętajcie, że to jest Bitcoin, to może też przebić bardzo łatwo tą granicę.
bad in your face, especially if, if um, Tether decides, you know what, we're gonna print a billion dollars. <laughs>
Specjalnie może się zdarzyć wtedy, kiedy na przykład Tether zdecyduje, a dodrukujemy tym razem nie sto milionów, jeden bilion albo jeden miliard o, yy, nowych Tetherów.
Of Tether and buy Bitcoin, right?
I kupimy Bitcoin.
Because that could happen. I mean, you know, uh, all these um, all these different exchanges, they they have they accept they use Tether,
To też może się zdarzyć. Pamiętajcie, że te różne giełdy akceptują Tether w tym momencie.
and they never think stop to think, well, wait a second here.
I nigdy nie zastanawiałem się nad tym, ale chwileczkę.
Those guys can print it, sell it into the market,
Ci ludzie mogą wydrukować, hmm, sprzedać na markecie
right, and and, and buy up the Bitcoins with that.
i kupić za to Bitcoin.
And then, you know, they'd have to sell the Bitcoins if somebody needs to cash out, but
I nie muszą sprzedawać tego Bitcoina, żeby ktoś zarobił na tym.
it'll be at a higher price. And then
I będzie wtedy przy wyższej cenie Bitcoin.
everybody be FOMOing in and pushing it up too.
Czy będą ludzie fomować w to i, i też dawać cenę wyżej?
That ain't right.
To nie jest okej.
<laughs> Eventually, that's somebody's going to figure that out.
W końcu ktoś wpadnie na ten pomysł albo ktoś zrozumie, co się dzieje w okolicach Tethera.
<laughs> Right? And so, so yeah, I um, I'm wait, I'm waiting for that moment, and then you know we're gonna see some some serious fireworks in the price as as Bitcoin collapses or something like that. And then you know what? And then we start the, our new move up, and you know it's going to be like
I wtedy zaczniemy, wtedy będzie duża, duża korekta i dopiero wtedy zaczniemy ten organiczny, dobry wzrost ewentualnie. O,
a huge million X, <laughs> not million X, but you know, you know what I mean, ten X at least
dziesięciokrotny przynajmniej
uh, move from the bottom.
od najniższej ceny.
Uh, and uh, it, it's just gonna be absolutely spectacular again,
I wtedy będzie to spektakularna rzecz.
because The reason why it's going to be spectacular is because Bitcoin is limited in supply
Czyli ta cena, która będzie powodować, że to Bitcoin będzie wzrastał, to jest oczywiście określona cena albo określona ilość bitcoinów.
and only getting more limited in supply.
I pamiętajmy, że ta określona liczba jest coraz to mniejsza w postaci nagród za bloki.
And, uh, the only way for really persons to, to get more Bitcoins is to actually pay for it and pay a higher price for
I jedyną rzeczą, jaką można dostać bitcoina, to po prostu zapłacić więcej niż ta osoba, która zapłaciła wcześniej. Oczywiście, jeżeli nie spada bitcoin.
it. So that's the future of Bitcoins.
Dlatego to jest przyszłość bitcoina.
Now, thanks. That's, that's my end rant for the Bitcoin price. I'm
Okej, czyli dowiedzieliśmy się, co tutaj się dzieje. Także dzięki um, oczywiście Da Vinciego. Ja tylko chcę dodać coś jednego, co zauważyłem, czego Da Vinci nie zauważył tutaj w swoim filmie. To jest to. To nie jest jakiś tam wzrost w górę i w dół, że tak się dzieje. Formacja B-Wave jest znana w świecie traderów od dawien dawna i takie rzeczy się dzieją. Więc to nie jest po prostu w górę czy w dół. Trzeba oglądać ten cały film, żeby zrozumieć oczywiście tutaj, więc no jestem ciekaw, co wy myślicie właśnie o tym, co powiedział Da Vinci. Ja dziękuję za kolejną audycję. Życzę wam oczywiście świetnego dnia. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.